Aha. Aha, Vodnik. Głucho w głąb. Raz, dwa, trzy, seria bomb. W głąb. Raz, dwa, trzy, Warszawa. Aha. Ktoś biegnie po schodach, trzasnęły gdzieś drzwi. Ze zgiełku i wrzawy dźwięk jeden wybucha, rośnie. Kołuje jękliwie głos syren w oktawy, opada i wznosi się jęk. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy! I cisza gdzieś z góry brzęczy, brzęczy, szumi i drży i pęk. Głucho w głąb. Raz, dwa, trzy, seria bomb. W głąb. Raz, dwa, trzy, to gdzieś dalej nie ma obawy, pewnie Praga. A teraz bliżej, jeszcze bliżej, tuż, tuż, krzyk jak strzęp krwawy. I cisza, cisza, która się wzmaga. Uwaga, uwaga, odwołuję alarm dla miasta Warszawy! Nie. Nie, tego alarmu nikt już nie odwoła. Ten alarm trwa, wyjcie syreny, bicie werble, płaczcie dzwony kościołów. Niech gra orkiestra marsza spod włagram, spod dzieny. Chwyćcie ten jęk, regimenty, bataliony, armaty i tanki. Niech buchnie, niech trwa w płomieniu świętym Marsylianki. Głucho w głąb, raz, dwa, trzy, seria bomba trzy. Głos syren w oktawy opada i wznosi się jęk. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy, Warszawy. Aha, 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 aha. Głucho. Raz, dwa, trzy, seria bomba trzy. Głos syren w oktawy opada i wznosi się jęk. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy, Warszawy. Aha, aha, aha. Głucho w głąb. Raz, dwa, trzy, seria bomba, ba. Raz, dwa, trzy, głos syren w oktawy opada i wznosi się jęk. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy! Warszawy. Słyszysz? A? Kiedy w południe ludzie wychodzą z kościoła, kiedy po niebie wiatr obłoki gna, kiedy na Paryż ciemny spada sen, któż mi tak ciągle nasłuchiwać każe? Któż to mnie budzi i woła? <laughs> Słyszę szum nocnych nalotów, płyną nad miastem, to nie samoloty, płyną zburzone kościoły, ogrody zmienione w cmentarze, ruiny, gruzy zwaliska, ulice i domy znajome z dziecinnych lat, Traugutta i Świętokrzyska, niecała i nowy świat. I płynie miasto na skrzydłach sławy i spada kamieniem na serce do dna. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy.
Raz, dwa, trzy, serio bomba trzy. Głos syren w oktawy opada i wznosi się jęk. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy. Warszawy. A, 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 a. Łom. Raz, dwa, trzy, serio bomba trzy. Głos syren w oktawy opada i wznosi się jęk. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy. Warszawy. Aha. Głucho w głąb. Raz, dwa, trzy, seria bombo, bom. Raz, dwa, trzy, głos syren w oktawy opada i wznosi się jęk.
Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy!